Halo, halo, słychać mnie teraz? E, może lepiej, czy się zła wyświetla? Oczywiście, że się zła wyświetla. E, już poprawiam.
Halo? No nie wiem, czemu gaśnie mi mikrofon, szczerze mówiąc. Mam nadzieję, że teraz może będzie już ok. E, nie przedłużając, to ja będę otwierał powoli. Nawet jeśli nie będzie głosu, no to niestety, e, niestety będziemy musieli to jakoś przeżyć. Tak, jest ok. Widzę teraz na, na O B S-ie, e, że powinno być lepiej. Mam nadzieję, że się nic nie schrzani. Cztery boksiki, tak jak wczoraj. E, zapakowane oryginalnie. Nic się tu nie zmienia. Dwójeczka, trójeczka i czwóreczka. To pudełeczko odkładamy. No i lecimy. E, mam bardzo małą listę przed sobą, więc raczej nie będę, nie będę pamiętał, kto jaką drużynę miał. E, także mam nadzieję, że będziecie pomagać mi tutaj w komentarzach i będziecie się przyznawać do co lepszych trafów. Miejmy nadzieję, że jeden na jeden również dzisiaj się e, trafi. Pudełeczko oczywiście jak najbardziej, nie ma problemu. Pudełeczko numer jeden i zaczynamy od reprezentacji Wybrzeża Kości Słoniowej. E, także mamy Didiera Drogbę na początek. E, może sobie hit zostawimy na sam koniec, żeby było ciekawiej. E, poza Didierem Drogbą mamy również bazowego Virgila van Dijk'a. Tak się prezentuje Van Dijk. Nie jest to limitka niestety. Kolejna karta to jest Anglik Phil Foden. Również w wersji base. Pudełeczko mamy, także musicie, najlepiej napiszcie na priv, coś tam się dzieje. Erling Haaland, o, wczoraj polowaliśmy na Haalanda. Haalanda nie było. Dzisiaj się Haaland pojawia dla Jeffa. Mam nadzieję, że się ucieszy. Pisał mi przed transmisją, że nawet bazoweczka by go ucieszyła. Także proszę bardzo. Mówisz i masz. Kolejna karta to Victor Osimhen z Nigerii. E, również bazóweczka.
Nie ma limitu z tyłu. A tu wracamy do Didiera Drogby. Odwrócimy sobie. Didier Drogba. Również bez limitu. Tym razem. I tutaj mamy głowę od góry. Czyli to jest Bernardo Silva dla Portugalii. Jest kolejna karta bazowa bez limitki, także tu chyba się szykuje jakiś gruby traf, bo ile można. Pod spodem mamy Diogo Jota Heritage. A, przepraszam. Bernardo Silva jest limitowany na pięćdziesiąt trzy. Diogo Jota. Heritage zielony. Hmm. Jak to tu teraz zrobić, żeby nie spalić? No tu jest z tyłu ewidentnie, ewidentnie tylna ścianka. Nie, to przednia jest. Captain Luka Modric, limitowany na dwadzieścia dwa. E, jest to Game Used Memorabilia, czyli gratulujemy Ani. E, dzisiaj e, drugi raz jej się poszczęściło, drugi raz Chorwacja e, z rzędu wylosowana. No i dzisiaj już coś, coś przyjemnego. Luka Modric na dwadzieścia dwa limitowany. Zmienimy sobie saszetkę. Hop. Proszę bardzo. Wersja Captain jeszcze raz pokazuję. Niewielkie te memorabilia może, natomiast sama karta oczywiście bardzo ładna. To tyle, jeśli chodzi o pierwszą, pierwszą z saszetek. Gratulacje dla Ani. E, jaki był limit dla Diogo Joty? Rzeczywiście nie pokazałem. Na dziewiętnaście. cztery dziewiętnaście. Na dziewiętnaście. Do pięćdziesięciu trzech to był Bruno Fernandes. E, przepraszam, Bernardo Silva. Tak, Bernardo Silva. Także tutaj e, całkiem ładnie Portugalia pocisnęła. Ale jednak Chorwacja rozbiła bank, myślę, w tym pudełeczku. Miejmy nadzieję, że to nie był jeszcze ostatni traf, ostatnie wielkie nazwisko, jakie udało nam się dzisiaj wyciągnąć. Lecimy z drugim boksem.
No i ciasno tutaj w tym drugim boksie. I na początek coś dla Marcina, o ile dobrze pamiętam, czyli reprezentacja Niemiec. Leon Goretzka. Karta bazowa z tego co wiem. Dalej mamy Brazylię. Gabriel Jezus. E, mamy Gabriela Jezusa. Co dalej? Dalej Milan Skriniar. Także ci, co trafili Słowację, e, jednak coś tam dzisiaj dostali. Milan Skriniar. Kolejna karta to może od góry. Znajoma twarz. Chorwacja. Josko Gvardiol. Pojawił nam się wczoraj Gvardiol. Pojawił nam się i dzisiaj. E, także Chorwacja jak na razie. Myślę, że się sprawdza. Kolejna karta to Bukayo Saka, czyli Anglik. E, tutaj jest jakaś limitka. Widać wyraźnie, że ten kolor jest, jest inny. E, żeby tutaj nie przy... Z tyłu ewidentnie widać się jakaś złota obramówka prześlizguje. Tutaj mamy Rodrigo, ale jeszcze wracając do Saki, to jest karta siedem na dziesięć. Także Anglia znowu szczęśliwa. Dla Anglii znowu coś mocnego wpada. Mamy tutaj Pedriego dla Hiszpanii. No i hicior tego pudełeczka, czyli mamy kartę w złotej oprawie. Jest to Modern Masters Alisson macallister. Nie jest to karta one of one z tego co widzę. Natomiast jest to karta trzy na czternaście. A Alexis macallister um, to jest Argentyna oczywiście, przepraszam. Doznałem trochę zaćmienia. macallister się kojarzył ze Szkotami, ale przecież facet zdobył, zdobył Mistrzostwo Świata w tym roku. Bardzo ładna karta dla Argentyny tym razem. No może nie jest to one of one, ale za to troszeczkę mi się wydaje e, bardziej przyjemne. No może nie nazwisko, ale narodowość na pewno.
Na razie sobie włóżmy tą karteczkę oczywiście. Folijka tak się prezentuje. No, powiem szczerze, że jak zobaczyłem na pierwszy rzut oka, to myślałem, że to jest Frank Lampard. Dość podobny. Natomiast to Frank Lampard e, chyba niestety nie był, bo to by jednak było ciekawsze. Ciekawszy traf by to był. Lecimy z kolejnym pudełeczkiem. Mamy już połowę za sobą. Dobra, przełóżmy może tak. I zaczynamy od Brazylii i Viniciusa Juniora, Vini w wersji bazowej. Pod spodem mamy Karima Benzema, czyli Francja chyba pierwszy raz dzisiaj cokolwiek trafia. Karim Benzema. Dalej mamy Jacka Grealisha, czyli znowu Anglia. Także myślę, że Radomir będzie zadowolony z tego, co tutaj wypada. Kolejny zawodnik to jest Alphonso Davies. Może nie do końca jest to prawda, że to jest defender, bo jednak w reprezentacji gra e, nawet jako napastnik. Kolejna karta to jest Didier Drogba, The Greats. To jest chyba drugi Drogba już dzisiaj. E, także na pewno coś fajnego. Wyciągam tutaj z tyłu jeszcze The Greats Raula. Raul Gonzalez dla Hiszpanii. No dzisiaj te duże drużyny widzę, że całkiem nieźle zgarniają. Zaraz sobie zobaczymy, jakim limitem jest Didier Drogba, ale tutaj pod spodem już mamy hit tej paczki. Mamy coacha. Po raz pierwszy pojawia się trener i jest to Gennaro Gattuso, Game Used Memorabilia dla Włoch oczywiście. Gennaro Gattuso limitowany do dwudziestu dwóch. Wydaje mi się, że nie jest to jakiś fantastyczny traf, jeśli chodzi o limitkę. Nazwisko dość ciekawe. Nie pamiętam, żebym widział Gattuso w roli trenera. Wracając jeszcze do Didiera Drogby. Drogba jest limitowany na czterdzieści siedem. Mamy Gennaro Gattuso.
Hmm, wydaje mi się, że wczoraj te trafy delikatnie lepsze pod względem e, wartości kart, pod względem nazwisk. Dzisiaj, e, no i szczególnie limitki tam były po prostu i ładniejsze, i, i wyższe limity. Nie mówiąc już o tym, że był one of one. No i została nam ostatnia paczuszka. Nie widzę komentarzy, więc albo nic nie piszecie, albo e, Facebook mi ściął. No i zobaczmy, co mamy tutaj. O, Włochy się dzisiaj obłowią, zdecydowanie. Paolo Maldini rozpoczyna nam ostatnią paczkę tego breaka. Mamy Włochy. Będzie niespodzianka, bo karta chyba się nie wyróżnia, ta, która jest hitem. Zobaczymy, spróbujemy przełożyć, ale nie wiem, czy dobrze przełożyłem, także w każdej chwili może się pojawić potencjalny hicior. Mamy tutaj Rodrygo z Brazylii, który jest limitowany na pięćdziesiąt trzy. Rodrygo. Dalej, João Felix, jakby mogło zabraknąć naszego przyjemnego młodego Portugalczyka. João Felix bez limitu. Dalej mamy N'Golo Kante dla Francuzów. Tutaj docieramy do wspomnianego Paolo Maldiniego. Zobaczmy, co się kryje pod Paolo Maldinim. Jest to Joshua Kimmich. Także druga karta dla Niemiec, z tego co pamiętam. Obaj panowie e, grają w Bayernie Monachium, bo i Goretzka, i Kimmich. Dalej mamy Dawida Alabę, z tego co kojarzę, dla Austrii. E, tu chyba jest ta karta, o którą nam chodzi, więc jeszcze sobie przełożymy tutaj. O, drugi Joshua Kimmich. W tej samej paczce był jeszcze Joshua Kimmich Heritage, który jest limitowany do trzydziestu pięciu. E, mamy Dawida Alabę i ostatnia karta, która nas interesuje, chyba ją w ten sposób by trzeba pokazać. To jest, nie, jednak w ten sposób.
Memorable Philipp Lahm. Ale paczka dla reprezentacji Niemiec. Chyba trzecia karta. Eee,
Tak.
czy czwarta. dziesięć na piętnaście. Philipp Lahm e, z mistrzostw, z kwalifikacji Mistrzostw Świata dwa tysiące czternaście. dziesięć na piętnaście. No ewidentnie patrząc po wczorajszych jestem troszeczkę zawiedziony. E, nie wpadły takie, e, takie trafy jak wczoraj, nie było żadnego autografu. Mamy Philippa Lahma, mamy Gennaro Gattuso, wrócił się Marcin. Kogo ty chcesz tutaj nabrać? Zdecydowanie zarobiony jesteś. Modern Masters Macallister dla Argentyny oraz Captain Luka Modric dla Chorwacji. Ten limitowany na dwadzieścia dwa. To by było tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy break. Cztery hity, tak jak i wczoraj, natomiast tak jak mówię, wydaje mi się, że wczorajsze hity na troszeczkę lepszym poziomie. E, Więc ile spotów jest w plus? Na plusie, rozumiem? Tego nie wiem. E, nie, nie jest tak, że musi być auto lub jeden na jeden na box. E, jak widać, to się nie, nie sprawdziło. Może być też karta e, gold framed i ona nie ma wyznaczone, że musi być jeden na jeden e, albo że musi mieć autograf. W związku z tym jakby to jeden na jeden nie w każdej paczce się, nie w każdym boksie się zdarza. Także wczoraj wydaje mi się, że było pod tym względem dużo lepiej. No dobra, jeśli chodzi o mnie, to jest tyle. Dziękuję Wam za to, że byliście razem ze mną i wrzucę podsumowanie jeszcze dzisiaj na pewno na Facebooka i prawdopodobnie jeszcze wleci lista na zapisy na break numer trzy. Zrobimy na pewno break numer trzy i prawdopodobnie break numer cztery i to będzie koniec, jeśli chodzi o futerę. Dzięki wielkie, trzymajcie się. Do zobaczenia.
Wybrałam ten boksa pod siebie. Mogę zobaczyć.